Witam. Tym razem temat, obok którego nie mogłem przejść obojętnie. W sumie to zapomniałem. Przypadek zrządził, że YouTube mi podpowiedział film o tematyce, tematyce Kobry jeden, czyli pierwszego i jedynego mikrokomputera do samodzielnego montażu. Choć może to jedynego to niekoniecznie, bo zdaje się Meritum był dostępny w postaci kitu, no ale dostępny na papierze. O historii Kobry można sobie w necie coś tam wyczytać, nawet na wiki coś tam jest. Jak kojarzę, to on powstawał około osiemdziesiątego czwartego roku i później w takiej, takim dodatku do Radioelektronika to się nazywało R T V Audio Video Sat, coś w ten sens. Był, była publikacja kolejna części opisujące budowę tego komputera, programy do niego, sposób jego programowania. No, byłem wtedy dzieciakiem, chciałem to zbudować, ale ciężko było wtedy o elementy, no nie udało się tego zrobić. Później, już po no, dziesięciu latach, gdy miałem już Commodore sześćdziesiąt cztery, miałem C A osiemdziesiąt i zdaje się już opracowałem sterownik na sześć pięć zero dwa, dostałem pełną dokumentację Kobry. Wszystkie numery tego, tego wydawnictwa. Będziemy to oglądać, także pełna nazwa będzie tam, będziecie widzieli. Bo wcześniej miałem tylko kilka części tego, o tym komputerze, mikrokomputerze. Pamiętam, że to był układ wizyjny i interfejs do dalekopisu, pracującego w roli drukarki. Jest bardzo ciekawy film. Sobie tam link do niego, no może link to postaram się umieścić pod filmem, ale raczej bym tu szukał po prostu po nazwie. Niestety film <laughs> ma prawie pięć godzin. No ja go oglądałem tak troszkę, no jak to się mówi, po łebkach. Pomijam pewne tam fragmenty. O, no już widzicie po jakim, po jakiej tu nazwie szukać, tak? Andrzej Sirko Live i to chyba Najprościej, albo konstruktor komputera Cobra jeden, ewentualnie pod hasłem Cobra jeden. To jest jeden z konstruktorów, który tam mówi o tym, jak ta konstrukcja powstawała, jakie były ograniczenia i tak dalej, i tak dalej. To, co jest ciekawe, w tym filmie też omawiane są współczesne gry na ten komputer, rozszerzenia typu kolorowy obraz, jest mowa o symulatorach tego komputera, można sobie ten symulator uruchomić i, i pobawić się bez budowania fizycznego tego układu, łącznie z tym, z tą wersją w kolorze i z dźwiękiem y, syntezowanym, bo w oryginale to było tylko popiskiwanie jak w Spektrum. Bardzo ciekawe jest tam taka, w pewnym momencie pojawia się kartka <clears throat> z podsumowanymi kosztami komponentów i koszt tych komponentów do tego mikrokomputera to były mniej więcej średnie miesięczne zarobki. Może się wydawać to dużo, tutaj jakby teraz no pewnie średnio to jest sześć tysięcy, można sobie sprawdzić na stronie G U S-u, ale w tym czasie takie komputery jak C sześćdziesiąt cztery czy Atari sześćdziesiąt pięć to była półtorej roczna pensja, czyli mniej więcej tyle, ile kosztował samochód Fiat sto dwadzieścia sześć P. Oczywiście cena tego samochodu to ta tak zwana giełdowa, czyli tak z dziesięć razy wyższa niż rzeczywista, ale za normalną cenę ciężko było to kupić, trzeba było mieć talon. No, no właśnie i tak przy okazji PiS dążył cały czas do tego, żeby zrobić to, co było za komuny, bo Kaczor wychował się w komunie i mu się na, widocznie to bardzo podobało, że gdy rządziło się w komunie, to miało się dobrze, jeździło się za granicę, miało się dobre zarobki, miało się kilka domów, ale to było dobre tylko dla nielicznych. Natomiast y, zwykły człowiek nie mógł wyjechać za granicę, y, niczego w sklepach nie było, musiał kombinować, żeby kupić cokolwiek, czy, czy ten samochód, czy pralkę, czy lodówkę. Mieliśmy embargo, więc w naszym kraju No, konstrukcje, które powstawały, były kiepskie i, i to odzwierciedla konstrukcja Kobry jeden. Można było to zrobić by dużo lepiej. Teraz, robiąc tą Kobrę, ktoś wykonał wersję S M D, ona jest generalnie prostsza, a Kobra była skomplikowana, pewne rzeczy, bo były ograniczenia tych układów, które były u nas dostępne. A i tak był użyty Z osiemdziesiąt, który nie był produkowany w krajach R W P G, choć coś mi się wydaje, że Niemcy wschodnie jakiś klon tam produkowali. Więc gdyby PiS dalej rządził, to doprowadziłby do takiej tragedii, jaką mieliśmy za komuny. Ja znam to z własnych doświadczeń, jak wtedy było. I nie mogą tylko z opowiadań, ale to, to, jest, to można by opowiadać, to nie odda tego, jak się żyło w tamtych czasach. To tak jakbyście słuchali opowieści kogoś, kto był na wojnie albo w więzieniu, ale to nie odda rzeczywistości, kiedy naprawdę się tam było. Ktoś, kto tam nie był, ktoś, kto nie był w tych czasach, nigdy nie zrozumie, jak to naprawdę wyglądało. I bardzo mnie dziwiło to, że mohery tak głosowały za PiSem. Nie wiem, może to już miażdżyca czy coś, zapomnieli, jak wtedy było. I albo nie widzieli tego, że, że PiS dąży do tego, co za komuny. Na szczęście PiS realnie przegrał, utracił władzę. Nie mówmy tu wygrane, przegrane wybory, bo to nic nie znaczy. Utracił władzę, znaczy jeszcze ma, pewnie dwa miesiące będą ciągnęli to, bo to dłużej się nie da. Ale światowy rynek szybko zareagował na obalenie PiSu i złotówka zaraz po wyborach się umocniła. No ale wróćmy do tematu. Yy, można sobie tu wklepać, powiedzmy Cobra jeden, to zdaje się mam, o właśnie, mikrokomputer Cobra jeden i dostaniecie sporo linków, łącznie z tym, o którym mówiłem. Tu znajdziecie też no, no wiele, wiele jest tych filmów o Kobrze. Takie, co mnie najbardziej zaciekawiły, to no, wersja kolorowa. Na pewno jest to dużo atrakcyjniejsze, nie ma o czym dyskutować.
Yy, taka dosyć ciekawa gierka i tu pokażę Wam jedno z ograniczeń Kobry. Uważnie oglądajcie,
Próbuję ją uruchomić, no winda niestety nie działa.
uważajcie na ekranie, tak będą się pojawiać kreseczki i to nie jest, to nie są one spowodowane
Troszeczkę ściszę, ponieważ wiem, że głośniki, że głośność w grze jest dosyć wysoka. Chciałbym wam zaznaczyć, żebyście słyszeli, ale żeby nie było to tak bardzo głośne.
problemem ze, z digitalizacją tego, z przechwytywaniem obrazu, tylko Kobra tak po prostu ma.
Ok, czyli teraz trzeba otworzyć grę.
No jak na złość te kreseczki tu się nigdzie nie po...
Uruchomimy
One się będą pojawiały, kiedy jest zmieniana treść obrazu. O, tu było przez chwilę, o, teraz było widać tu, o, tu, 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 o.
Proszę obejrzeć grę.
Widzicie, jak co się dzieje?
Teraz
To wynika po prostu z tego, że układ wizyjny, yy, procesor nie jest zatrzymywany w czasie, gdy układ wizyjny wykonuje operację na pamięci RAM wizyjnej i zakłóca pracę yy, układu wizyjnego i objawia się to takimi właśnie kreseczkami.
Nie. Coś pobrało, bo ono wyciszało. Klikałem na P chyba się pobrało.
Im więcej jest modyfikacji na ekranie, tym więcej będziecie mieli tych kresek. W skrajnym przypadku to naprawdę tu się taka pojawiała, no dosłownie powiedziałbym, śnieg.
Nie.
Na tej grze tego nie, nie widać, to trzeba znaleźć grę, która często się odwołuje do ekranu, często go modyfikuje.
Aha, podłożenie się pojawiło. Podłożenie miało to odpalenie, zwinięcie do
Co ciekawe, takiego problemu nie byłoby w wypadku, gdyby użyto, tu jest kolejny problem przerwania. Otóż, otóż Kobra nie, i, i powiedzmy jej system operacyjny, to, to nie jest dobra nazwa, nie korzystał z przerwań w ogóle, ani do klawiatury, ani do urządzeń peryferyjnych, do niczego. No i brak przerwań wizyjnych, chociażby od tego, że zakończono rysować klatkę obrazu, nie pozwalało to w prosty sposób synchronizować się z tym rysowaniem obrazu, wywołuje właśnie takie różne zakłócenia. A dokładniej o co chodzi? Ekran jest rysowany linia po linii od lewej do prawej.
I to trwa ileś tam czasu, zależnego od ilości linii. Faktycznie natomiast są, jest jeszcze wygaszanie, jest synchronizacja, znaczy wygaszanie, synchronizacja pionowa, pozioma, są dodatkowe czarne pasy, są jeszcze też ramki, więc tak naprawdę ten rzeczywisty ten obraz, te, to znaczy rzeczywiste te czasy są dłuższe i w, można robić tak, że jeżeli linia została narysowana do końca, to teraz można wykonać jakieś tam działania do tego momentu. Później znowu rysowany jest obraz i tak dalej. Prościej jest, że w momencie, kiedy obraz został już narysowany w całości, teraz zaczynamy wykonywać operację na obrazie, który jeszcze nie został wyświetlony. Robimy to, robimy, wiązka, e, znaczy mija czas i w tym momencie już trzeba przerwać, bo będzie rysowany obraz. Jeżeli będziemy się trzymali w tym czasie, w tej synchronizacji poziom, pionowej, ewentualnie jeszcze w poziomej, co jest dużo trudniejsze, nie będzie żadnych zakłóceń na ekranie. Można też iść dalej. Jeżeli na przykład modyfikujemy coś tu na ekranie, to możemy zacząć już od tego momentu y, operacje związane z ekranem i mamy tyle czasu aż do tej chwili. Tu musimy przerwać i w, dzięki temu nie będzie żadnych zakłóceń na ekranie. Jeśli natomiast będziemy, obraz będzie rysowany, a my będziemy te elementy zmieniali, na które akurat są rysowane, wtedy powstają różne zakłócenia. Niestety Cobra nie generowała, a wystarczyłoby, żeby generować takie przerwanie od tego momentu, że tu już narysowano ostatnią linię i się zaczyna tak zwana ciemna faza obrazu. I wystarczyłoby czekać na ten moment i od tego momentu odświeżać zawartość ekranu. No, dużo lepiej by było, tak jak w wypadku na przykład C sześćdziesiąt cztery, że można było tam włączyć jeszcze przerwania od konkretnej linii. No ale to powiedzmy by dość skomplikowało konstrukcję tego mikrokomputera, a zrobienie, żeby generować na stałe przerwania w określonej linii tej ostatniej, nie byłoby wielką tutaj filozofią. Niestety w Cobrze tego zabrakło. Co ciekawe, w sześć pięć zero dwa nie byłoby problemu. A dlaczego? Ponieważ on pracował, zegar był tak dwufazowy. W pierwszej fazie mikroprocesor miał dostęp do, do magistrali, pobierał rozkazy, dekodował, zapisywał, odczytywał i tak dalej. W tej fazie tu.
W tej natomiast wykonywał wewnętrzne operacje. Znaczy tak, tu wykonywał na zewnętrznej, na magistrali, czyli na przykład na pamięci RAM, pamięci obrazu. Tu natomiast wykonywał ten rozkaz operacji wewnętrznej. I tu znowu na pamięci obrazu. I wystarczyło, aby układ wizyjny w tych momentach tu dobierał się do pamięci obrazu. Tak było najczęściej robione, tak było w C sześćdziesiąt cztery chociażby. Nie, nie wiem, jak tam w Atari to było rozwiązane, ale wydaje mi się, że tak samo, bo pamięć procesora i, i układu wizyjnego była współdzielona, więc zapewne w ten sposób. To się nazywało dostęp w przeciwfazie. W Z osiemdziesiąt sprawa jest bardziej skomplikowana i tam w przeciwfazie tak łatwo nie, nie da się robić, ale można zatrzymywać procek. Na przykład układ wizyjny mógłby zatrzymywać procek na czas dostępu do pamięci obrazu. W Cobrze pamięć obrazu jest osobna, czyli mamy tam taką sytuację, że pamięć RAM, ROM jest, ma swój obszar, natomiast pamięć obrazu tam w górnej przestrzeni się znajduje. Zajmuje, ma osobny, osobny blok jeden kilobajt. Ale dostęp do tych pamięci, tu sobie narysujemy tak, że tu jest wideo, jak to woli wideo. Tu natomiast mamy procek. O, procek ma dostęp do wszystkiego. No i układ wizyjny mógłby zatrzymywać procek w chwili, kiedy pobiera coś z tej pamięci. No miałoby to tą wadę, że nawet jeżeli procek się dobiera tu gdzieś, to układ wizyjny i tak by zatrzymywał procek, bo nie, nie wiedziałby, czy dobiera się tylko do tej pamięci, czy do tej. No można by skomplikować konstrukcję i zrobić tak, że tylko gdy y, procek dobiera się do układu wideo, do tego obszaru, to układ wizyjny w czasie, gdy coś tam robi, zatrzymuje go. No, to byłoby najlepsze rozwiązanie. Nie byłoby skomplikowane mocno sprzętowo, bo wystarczy po prostu zdekodować, powiązać strop tutaj tej pamięci z cyklem dostępu procka i układ wizyjny by to powstrzymywał. Oczywiście w wypadku Zeta tam tych cykli jest więcej, to, to jest taki trochę bardziej temat skomplikowany. Trzeba by troszkę nad tym się pochylić, żeby to dobrze zrealizować.
No i w sumie no z tą wizją to troszeczkę sprawę skaszanili. Ale może przejdźmy do omówienia tego komputerka, jego schematów. Tak, oczywiście dosyć pobieżnie. Nie będziemy przesadzać, bo film będzie trwał nie wiadomo ile, już trwa dwadzieścia minut, więc, yy, więc może podzielę to na dwie części. To byłoby najrozsądniejsze, tak. Więc na tym etapie zakończę już yy, omawianie. Omówiliśmy sobie po prostu jego możliwości. No, warto z tymi filmami się zapoznać, a w drugiej części y, opiszę, jak to było zbudowane już dokładniej na podstawie schematów dostępnych w tym audio, wideo, coś tam w tym czasopiśmie. Na razie dziękuję i do usłyszenia.